Pora na marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, drogie inwestorki, drodzy inwestorzy. Ja nazywam się Marcin Podlacki i zapraszam na kolejny comiesięczny odcinek z typami z giełdy papierów wartościowych na dany okres trzydziestodniowy, na dany miesiąc. Tym razem będzie to marzec dwa tysiące dwudziesty piąty. W ramach tego programu podsumujemy sobie luty dwa tysiące dwudziesty piąty i spojrzymy na ciekawe spółki, które mogą radzić sobie lepiej od szerokiego rynku właśnie w marcu. Na samym wstępie chciałem powiedzieć jedną bardzo ważną rzecz. To nie są żadne rekomendacje inwestycyjne, porady inwestycyjne, to po prostu moje spojrzenie na rynek, gdzie spróbuję dostrzec, czy próbuję dostrzegać na bieżąco właśnie jakieś ciekawe sygnały, o których Wam też regularnie mówię. Podsumujemy sobie też typy z lutego, o to bardzo prosiliście. No, szczerze mówiąc, to, to jest ogólnie czasochłonne przygotowywanie takich podsumowań, no ale testowo takowe dla Was zrobiłem. Jeżeli Wam się podoba, to już teraz możecie napisać w komentarzu, nie na czacie na żywo, a pod tym materiałem, żeby, że Wam się podoba, żeby właśnie takie podsumowania co miesiąc robić. No to też będzie można wtedy właśnie nieco łatwiej ocenić, czy te typy się sprawdziły, czy też to się nie udało. Dzisiaj będzie też o gwiazdach bankiera, poza tymi naszymi typami, no i też będzie kilka ważnych informacji, które może zbudują u Was gdzieś tam w głowie taką retorykę, że może to w sumie nie warto w ogóle kupować akcji w tym najbliższym czasie na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie, a może lepiej skupić się na shortach, na rozgrywaniu akcji na spadki. A takie możliwości daje oczywiście partner główny naszego kanału, czyli SAXO. Wyświetlam krótki materiał i zaraz do Was wracam, przechodzimy do odcinka.
Partnerem głównym kanału na YouTubie Marcin Podlacki, Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj oraz grupy facebookowej, która zrzesza już ponad pięć tysięcy inwestorów indywidualnych. Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj G P W z Marcinem Podlackim jest SAXO Bank. Jeżeli chciałbyś spróbować swoich sił na rynkach, inwestować w akcje polskie, zagraniczne w jednym miejscu, do tego waluty, surowce, indeksy oczywiście też zagraniczne, SAXO będzie dla Ciebie świetnym wyborem ze względu na bardzo niskie, konkurencyjne prowizje, oczywiście też brak jakiegokolwiek limitu, jeżeli chodzi o wejście, o rozpoczęcie Twoich inwestycji. W opisie do tego materiału znajdziesz link do założenia konta na platformie. Korzystając z tego linku dodatkowo wesprzesz rozwój kanału. Tymczasem ja zapraszam do oglądania materiału i przypominam o zostawianiu kciuków w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem dla zasięgów.
No i witam ponownie bardzo serdecznie. Przypominam o promocji dla inwestorów właśnie od SAXO, dla społeczności Obserwuj, Inwestuj, Zarabiaj. dwieście pięćdziesiąt euro na prowizję. Macie link pod tym materiałem. Specjalnie dla nas ta promocja jest stworzona. Swoją drogą kilka dni temu SAXO pokazało raport finansowy. Tam świetne, rewelacyjne wyniki finansowe. Już jeden przecinek trzy miliona klientów na całym świecie SAXO posiada, bo ktoś kiedyś mówił, że Dlaczego SAXO takie mało popularne? No SAXO do Polski dopiero wchodzi od niedawna, ma w ogóle w ofercie polskie akcje, ale jest to gigant w skali globalnej, no bo też dla niektórych to może być taka informacja, powiedziałbym, która jest takim pewnego rodzaju game changerem, także już teraz możecie się przygotować do handlu, bo przypominam, że niebawem startuje nasz grupowy portfel, który będziemy wspólnie na SAXO prowadzić i dostęp do tego portfela będzie miał każdy, żeby była jasność, natomiast jeżeli już przygotujecie sobie rachunek, to też oczywiście będziecie mogli razem ze mną te ruchy śledzić, a będę Was chciał, że tak powiem, przygotować do tego od samego początku. Właśnie w każdym materiale będę chciał wplatać jakąś dodatkową wiedzę, która, wiedzę oczywiście taką fundamentalną, niekoniecznie już o samych spółkach, ale o tym, jak inwestować, na co zwracać uwagę, jak się ustawiać, pozycjonować, sprawdzać, analizować, żebyście po prostu też ten warsztat po prostu mieli zbudowany. Przechodząc już do odcinka, drodzy widzowie, tu ważna sprawa. Poza tym, że możecie zostawiać już teraz kciuki w górę i subskrypcję, to szybkie podsumowanie poprzedniego miesiąca. I teraz tak. Miesiąc luty przyniósł wzrosty na rynkach. Tutaj mamy te poziomy. W I G plus pięć przecinek trzy, W I G dwadzieścia około sześć procent wzrostu, pięć przecinek dziewięćdziesiąt dziewięć, M W I G trzy, S W I G cztery i pół, New Connect Index trzy procent na plusie. W materiale sprzed miesiąca pojawiło się siedem typów z giełdy papierów wartościowych. Swoją drogą świetnie tamten materiał się obejrzał, dziesięć tysięcy, ponad dziesięć tysięcy wyświetleń, co jak na kanał trzynaście i pół tysiąca subskrypcji jest wynikiem świetnym, ale to wszystko dzięki Wam, a jak będziecie zostawiać kciuki, subskrypcje i w ogóle komentarze pod tym materiałem, to tych wyświetleń będzie coraz to więcej. No i teraz, jakie to były spółki? Były to spółki następujące: Pepco, C C C, X T B, Polimex, Mostostal, Creotech Instruments, Kernel oraz Hemp and Health, ta mniejsza spekulacyjna spółka z parkietu New Connect. No i teraz tak, program był opublikowany po sesji czwartego lutego, więc żeby ktoś mi nie zarzucił, ale Marcin wybrał te spółki, które wzrosły na początku lutego i one da-, taki dobry wynik dały. Niektórzy niestety, ale tak swoje świetne wyniki publikują i mówią, później się chwalą, jakie to dobre stopy zwrotu, no więc tutaj będzie wszystko realnie, czyli mamy kurs z otwarcia kolejnej sesji z piątego, tak żeby ka-, no każdy, jeżeli mamy kurs otwarcia, to każdy w zasadzie na tym pułapie mógł sobie akcję potencjalnie otworzyć oczywiście. No i kurs zamknięcia ostatniej sesji lutego, dwudziestego ósmego lutego. I teraz tak, analizując, y, różnicę między kursami otwarcia i zamknięcia, ta kolumna różnica pokazuje nam stopy zwrotu. No i tutaj na Pepco minus trzy procent, no ale plus blisko siedem na C C C, plus dwa na X T B, Polimex plus trzynaście, Creotech plus osiem, Kernel czterdzieści procent wzrostu, prawie że to rozbił bank i Hemp and Health plus trzynaście. Średnio wychodzi plus jedenaście przecinek dwadzieścia dziewięć procent, a więc jest lepiej niż na tych dużych indeksach polskich, ale Zobaczcie na przykład na wynik miesięczny. Gdyby tutaj patrzeć tylko i wyłącznie na świecę z całego miesiąca, jaki to jest wynik, no to tutaj na Pepco dalej minus około trzy procent, no ale zobaczcie, na innych spółkach wygląda to nawet nieco lepiej. Polimex plus szesnaście, plus dziesięć C C C, plus prawie osiemnaście Hemp, no ale w teorii ktoś powie, no ale odcinek obejrzałem dopiero czwartego, mogłem inwestować od piątego, więc jaki to ma sens? No dlatego pokazuję to tylko w ramach takiej ciekawostki, nas interesuje ta kolumna różnica, ale interesuje nas też różnica max potencjał, to jest bardzo ważne, bardzo istotne. Dlaczego? Mamy tutaj różnicę pomiędzy kursem otwarcia sesji piątego, czyli po publikacji materiału, i kursu maksimum, który został w danym miesiącu osiągnięty, bo ja Wam przypominam, że no nikt tak od deski do deski nie inwestuje, nikt nie kupuje pierwszego dnia miesiąca, nie sprzedaje ostatniego dnia miesiąca, tylko często ustawiacie sobie na przykład zlecenia take profit, czyli jak kurs dojdzie do określonego pułapu, to to zlecenie jest realizowane. No i jeżeli takowe byście sobie ustawili, no to zobaczcie, na każdej z tych spółek można było zarobić dużo, dużo więcej. Na takim kernelu siedemdziesiąt pięć procent, tutaj kurs przecież prawie do trzydziestu złotych dobił. dwadzieścia procent na C C C można było wyciągnąć, dwadzieścia cztery procent na Polimexie, czy nawet na Pepco można było wyjść trzy procent na plusie. Oczywiście ktoś powie, no Marcin, można było, ale się nie wyszło. No to ja mówię, zawsze możecie sobie take profit ustawić, a niekoniecznie czekać do końca miesiąca, bo na przykład na takim kernelu to już w zasadzie po kilkunastu dniach do tego wysokiego pułapu doszliśmy, więc taką kolumnę też będę Wam pokazywał z tym max potencjałem, bo ona jest bardzo ważna, bardzo istotna. Szczególnie, że no nie lubię do końca tych programów z typami na miesiąc, bo wiecie, to tak ciężko się w jeden miesiąc strzelić i czasem może być tak, że jakieś spółki po prostu po pewnym czasie dopiero będą radzić sobie lepiej. I tu od razu możecie zadać sobie pytanie, czy któreś z tych typów przenosimy na nowy miesiąc. Tak, przenosimy y, typy z tego zestawienia, ale nie będzie to Pepco, nie będzie to C C C, nie będzie to X T B, będą to te cztery ostatnie spółki, które w tym zestawieniu mamy, czyli Polimex Mostostal, który akurat jest teraz w niezłej korekcie, kurs wrócił w okolice trzy zero pięć, trzy dziesięć mniej więcej. Kreotech nie został wyłamany ten poziom oporu w okolicach dwustu złotych, a dodatkowo jeszcze przyszła pora na delikatne cofnięcie, więc też Kreotech nas będzie interesował. Kernel również po korekcie, cofnięcie w okolice dwudziestu złotych. Jakaś jedna spółka z tych ukraińskich uważam, że w portfelu mimo wszystko powinna być. No i Hemp jako ta spekulacja z New Connect, no wiecie, dziesięć procent to nie jest ruch spekulacyjny, który by nagradzał to nasze olbrzymie ryzyko, które ponosimy spekulując na tym parkiecie, więc Hemp również zostanie. Jeżeli chodzi o same analizy, punkty docelowe, no to dla Polimexu, tak jak o tym wspominaliśmy, okolice, okolice trzy osiem cztery zero, Kreotech pokonanie dwustu złotych otwiera drogę do dwustu pięćdziesięciu. Z kolei Kernel jest owszem w ostatnim czasie nie, też jakby uczestniczy w tym ruchu spekulacyjnym spółek ukraińskich, ale realnie no jakby urealniła nam się ta wycena po cofnięciu w okolice dwudziestu złotych i tutaj dalej będziemy spoglądać w kontekście ewentualnej oferty, zdjęcia akcji z obrotu i powiedzmy, że odcinając te emocje, tę spekulację. Kurs Kernela cały czas, jeżeli oczywiście nic złego się tutaj po drodze nie wydarzy, jest realna szansa, że no, będzie właśnie dostrzegany. Tam jest niski free float bardzo, więc to też jest istotne, że tak naprawdę nie ma kto aż tak bardzo mocno sypać tymi akcjami spółki Kernel. No i Hemp to spółka mocno spekulacyjna, która systematycznie idzie sobie w górę, po troszeczku obroty utrzymują się na poziomie kilkuset tysięcy złotych średnio sesyjnie, więc to powiedzmy tak jak na New Connect to i tak nie jest źle. No więc taka spółeczka, która ja uważam, że też no, prezentuje się w miarę solidnie na tle szerokiego rynku. Drodzy widzowie, przechodzimy już dalej do konkretów. Tu jeszcze szybka zachęta dla Was. Mianowicie ja przypominam, że dzisiaj mamy czwarty dzień marca, jutro już piąty dzień marca i jutro już kończy się głosowanie w konkursie InvestCuffs. W opisie pod tym materiałem znajdziecie link, jeżeli podobają Wam się treści na kanale i jeszcze nie głosowaliście, naprawdę Was bardzo, ale to bardzo do tego zachęcam. To już jest ostatnie, to są godziny. No mam szansę, drodzy widzowie, na może jakieś wyróżnienie w którejś z czterech kategorii, gdzie zostałem nominowany. Analityk roku, influencer rynku, dziennikarz ekonomiczny, youtuber rynku. Jeżeli ktoś jeszcze nie głosował, bardzo, ale to bardzo Was do tego zachęcam. Po kliknięciu w link z opisu przeniesiecie się do takiego jakby zestawienia. No i tutaj możecie głosować w każdej kategorii, a możecie sobie na przykład wybrać tylko te, które nas interesują, czyli załóżmy analityk, zaznaczyć, influencer, zaznaczyć, no i tak dalej, i tak dalej. Na końcu nie jestem robotem, prześlij głosy. Przypominam, że z kodem O I Z, jeżeli wybieracie się na konferencję, macie dziesięć procent zniżki na bilety na konferencję w końcówce Krakowa. I przypominam też, że po pierwszym dniu konferencji, po piątku, będzie integracja naszej grupy, naszej społeczności, zapisy w grupie na Facebooku, link w opisie do tego materiału. No dobrze, mamy serię podsumowań. Oczywiście te materiały są wszystkie na kanale zamieszczane bez żadnych montaży, cięć, usuwania i innych rzeczy. Po prostu tu jest wszystko raw, świeże, żywe. Tutaj te typy na luty właśnie sprzed miesiąca też są na kanale poza innymi treściami, które tu się pojawiają. I od razu dlaczego o tym mówię? Bo wczoraj na kanale pojawił się materiał rajd tych spółek jeszcze potrwa, obowiązkowo obserwuj te spółki, to one zarabiają na wojnie, gdzie mówiłem o spółkach typu Lubawa, Protektor, Zręb, było też o Cognorze, było o mniejszych spółkach z NewConnect jak P G M S A, Emili System, Sundragon i drodzy widzowie, chciałbym tam jeszcze do tych spółek w ostatnim czasie widzimy, że mogą dołączać Pamapol na przykład. Chciałbym, żebyście te spółki tak czy inaczej obserwowali. Może nie są to takie bezpośrednie typy, ale uważam, że to są spółki, które na problemach, które się w tej chwili pojawiają, mogą być cały czas mocne i mogą przyciągać do siebie ten kapitał, który może migrować, właśnie wychodzić z tych spółek ukraińskich, bo wydaje się, że kwestie pokojowe troszeczkę nam się oddalają, mając na uwadze obecne okoliczności rynkowe. Więc tutaj tak z grubsza Wam powiedziałem, żebyście ten materiał sobie obejrzeli. Nie będę tych treści powtarzał, bo to nie ma sensu. Macie materiał z wczoraj na, na kanale, więc tutaj musicie to nadrobić. I teraz tak, mamy bardzo ważne okoliczności rynkowe. Premier o wstrzymaniu pomocy dla Ukrainy. Sytuacja jest poważna.
Polska będzie inwestować w obronność, nie tylko Polska, ale też Europa. To są bezpośrednie komunikaty, które w ostatnim czasie się pojawiają. Zwróćmy na to uwagę, jest to bardzo ważna sprawa. Natomiast przy okazji właśnie tego komunikatu i tych okoliczności rynkowych, dzisiaj też, kiedy nagrywam ten materiał, WIG dwadzieścia traci grubo ponad trzy procent, banki po pięć procent na minusie, P Z U, wiele innych spółek radzi sobie bardzo słabo. Zapisałem sobie takie jedno zdanie, które obowiązkowo chcę Wam tutaj powiedzieć, mianowicie: nie zalecam zakupów na siłę, rynki mogą słabnąć. Moje nastawienie do rynku jest pro-spadkowe i drodzy widzowie, tu jest sporo ryzyk i kwestia ceł, kontra poszła ze strony Chin i też na Stany Zjednoczone mają być cła wprowadzone. Czekamy na dodatkowe informacje dotyczące Europy. Tutaj jeszcze te można powiedzieć, ten brak porozumienia pomiędzy stroną ukraińską a Stanami Zjednoczonymi, możliwe wycofanie się, ucięcie całego wsparcia Ukrainy ze strony Stanów Zjednoczonych. To są wszystko okoliczności, które mogą decydować o słabości naszego rynku i na to zwróćcie uwagę, więc dla niektórych być może w ogóle scenariusz zakupów w miesiącu marcu nie będzie tym najlepszym, a może warto pomyśleć o rozgrywaniu shortów. Oczywiście te shorty możecie bez problemu na platformie SAXO rozgrywać. Przypominam, macie link pod materiałem, dwieście pięćdziesiąt euro dla nowych. No i tutaj wystarczy wybrać sobie na przykład akcję C F D, możecie sobie wybrać rynek polski, z Polski macie tych spółek tam bodajże około osiemdziesiąt, które możecie w dwie strony rozgrywać, czyli na wzrosty i na spadki. Zaraz tutaj się nam to zaktualizuje. Ile mamy tych akcji C F D z Polski? O, sześćdziesiąt, no sześćdziesiąt dwa, niech będzie, że sześćdziesiąt dwa, no ale to też wiecie, te większe podmioty, większe podmioty, większe spółki, na przykład no mamy Orlen, niech będzie. Gdybyście chcieli kupować, shortować, to wszystko macie, po prostu klikacie sobie dwa razy w instrument i kupno, no to oczywiście otwieracie longa, sprzedaż otwieracie shorta, czyli pozycję, która na spadkach będzie zarabiać, nic trudnego, naprawdę nic trudnego, natomiast oczywiście zawsze trzeba pamiętać o ryzyku inwestycyjnym. Dodatkowo, drodzy widzowie, wojna handlowa się rozpędza. Ważne ogłoszenie dzisiaj, czwartego marca, będą mieć miejsce wieczorem wystąpienie Trumpa. W grę czy w życie mają wejść już cła, które mają zostać nałożone na sąsiadów właśnie bezpośrednich Stanów Zjednoczonych, na Chiny też. No i to ostatecznie, drodzy widzowie, już od razu przyczyniło się do odpowiedzi ze strony Chin i to ostatecznie też rynki niestety, ale wyceniają. Unijny plan zbrojenia Europy. Szefowa Komisji Europejskiej pokazała najważniejsze punkty. Znana, lubiana Ursula von der Leyen. Oczywiście mówię to z pewną, ta, pewną taką ironią, bo niektórzy lubią, a niektórzy to wręcz wyśmiewają naszego, jednego z naszych ważnych panów w Sejmie, że tak powiem, w ramach jego bliskiej przyjaźni i często właśnie wszystkie jego wystąpienia tłumaczą na język niemiecki. Mówcie sobie, róbcie sobie co tam chcecie, to nie jest temat o polityce, to tak, tak powiedziałem tylko, żeby było. Natomiast o co chodzi w tym planie? Zawiera on pakiet pożyczek stu pięćdziesięciu miliardów euro, między innymi na obronę przeciwlotniczą oraz możliwość wykorzystania środków z polityki spójności. Dwie do ośmiuset miliardów euro na obronę. Taka kwestia, tylko mówimy tutaj o dozbrojenie Europy, ale też warto pomyśleć, jaka część z tych środków może zostać przeznaczona na pomoc Ukrainie, bo bez Stanów Zjednoczonych no Ukraina po prostu może nie tyle, że będzie bezbronna, co no będzie jej bardzo, ale to bardzo ciężko. Ta obrona przeciwlotnicza to jest ważna sprawa, o tym też mówił prezydent Zełenski, kiedy rozmawiał z, w ostatnim tygodniu w sali owalnej z prezydentem Trumpem, z wiceprezydentem. No i drodzy widzowie, może się okazać, że tego po prostu będzie też na froncie brakować. A my już przechodzimy do spółek, które mogą radzić sobie lepiej też w tym najbliższym miesiącu. Nie będzie spółek z indeksu WIG dwadzieścia, z WIG dwadzieścia to bardziej bym się zastanowił, czy właśnie jakieś shorty, być może dotyczące sektora bankowego nie będą dobrym pomysłem, być może akcji P Z U, które cały czas utrzymują się bardzo wysoko, sporo powyżej pięćdziesięciu złotych. Zwróciłbym też uwagę, no na przykład na Orlen, który jest bardzo wysoko, ale w ramach właśnie korekty na szerokim rynku, kto wie, czy Orlen również nieco słabnął. E, tutaj nie będzie. E, trzy przecinek sześć na indeksie WIG dwadzieścia, dwa tysiące pięćset w tym momencie sprawdzamy, więc ten pułap, o którym też regularnie mówiłem, został, drodzy widzowie, sprawdzony i osiągnięty. A jeżeli chodzi o dodatkowe spółki, poza tymi, o którymi, o których już powiedziałem, no to mamy ich tutaj kilka. No i na przykład pierwsza z nich, od której by zacząć, a to niech będzie nowa spółka w naszym zestawieniu. Jest to spółka Lentex, spółka, która nie cieszy się jakimś dużym zainteresowaniem, obroty nie są specjalnie wysokie, ale jak co roku inwestorzy czekają na wezwanie skupu no pewnie około pięć procent akcji spółki, a dodatkowo jak przyjrzymy się na profil działalności, mamy tutaj różne ciekawe rzeczy i na przykład co nas tutaj najbardziej może interesować? O na przykład ta sprawa włókniny. Lentex są wykorzystywane do produkcji chusteczek kosmetycznych, produktów ochronnych i opatrunkowych, artykułów sanitarnych dla dzieci i dorosłych. No, myślę, że można bezpośrednio powiązać właśnie takie kwestie też z, że tak powiem, kompleksową budową tych wszystkich zapasów związanych z segmentem czy sektorem obronności. No bo inne już aż tak znaczące pewnie nie są. Włókniny w przemyśle meblarskim, też produkty w przemyśle samochodowym, które są bardzo istotne. To oczywiście można byłoby tutaj szukać jakiejś korelacji w kontekście no na przykład ceł, które ma Donald Trump wprowadzić i kontry, no że właśnie niekoniecznie będzie ten nasz europejski rynek zalewany samochodami ze Stanów Zjednoczonych, a może bardziej właśnie te nasze rodzime rynki będą lepiej tutaj funkcjonować, co w teorii może takiemu Lentexowi na przykład dać jakiś potencjał. No spółka na pewno ciekawa, a ja ją dostrzegłem między innymi z tego powodu, że na akcjach jeszcze nic specjalnego się w sumie nie wydarzyło. Obserwujemy tutaj właśnie przy okazji wezwań też dosyć spore zazwyczaj ruchy wzrostowe. Tymczasem kurs jest cały czas jeszcze dosyć mocno tutaj zdołowany, pięknie konsoliduje sobie na wsparciu w okolicach sześć pięćdziesiąt siedem złotych. No i pojawiają się właśnie raz do roku takie podbitki przy podwyższonych wolumenach z zasięgiem w okolicach ośmiu złotych. W tej chwili mamy jakieś sześć dziewięćdziesiąt na kursie, potencjał do kilkunastoprocentowego wzrostu. Spółka mało płynna, o tym też pamiętajcie, wyniki no, nie są, co by nie mówić, rewelacyjne. No a na kursie, tak jak widzicie, no te ostatnie, można powiedzieć, miesiące to taka korekta, że tak powiem, oddawanie tych wzrostów zbudowanych w dwóch falach jeszcze w połowie, czy no, na początku drugiej połowy dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, gdzie właśnie okolice ośmiu złotych sprawdziliśmy. Wsparcie tutaj też dwusetka w okolicach sześć osiemdziesiąt, no więc należy na spółkę spojrzeć, natomiast przypominam, że jest to spółka mało płynna i tutaj też na to zwróćcie mimo wszystko uwagę. Walor na pewno ciekawy, kompletnie nie brał udziału jeszcze w tym ruchu, który w tej chwili obserwujemy, o którym Wam mówiłem w tym materiale z wczoraj, który zaleci, zaleciłem Wam do obejrzenia. Mamy, drodzy widzowie, drugą spółkę, Wielton. Przypominam, że spółka, grupa Wielton z naszej giełdy papierów wartościowych jeszcze w, no, w drugiej połowie ubiegłego roku powołała spółkę Wielton Defense, spółkę, która jest odpowiedzialna za dostarczanie rozwiązań transportowych dedykowanych dla sektora obronnego, wsparcie logistyczne, transportowe jednostkom wojskowym. I tutaj Wielton jest o tyle ciekawy, bo można analizować spółkę dwudrogowo, zarówno w kontekście potencjalnego zakończenia wojny, odbudowy Ukrainy i zwiększenia tego tranzytu, tego transportu z zachodu na wschód przez Polskę właśnie między innymi. No a dodatkowo druga sprawa, czyli kwestia Wielton Defense, kwestia produkcji rozwiązań transportowych, które mogą być wykorzystywane w ramach właśnie budowy tej, że tak powiem, bazy obrony, obronności w Europie i większych, czy tam zwiększonych też inwestycji, więc to jest też na pewno ta ciekawa sprawa. Jeżeli chodzi o Wielton, tutaj, drodzy widzowie, tak jak wspomniałem, jeszcze bez jakichś istotnych ruchów na kursie, co zresztą sami tutaj możecie zaobserwować razem ze mną. Kurs, jak widać tutaj, powiedzmy, walczy w kleszczach pomiędzy pięćdziesiątką a dwusetką na wykresie w rejonach pięć sześćdziesiąt, sześć trzydzieści, po dosyć mocnym spadku. Ostatnio dołek w okolicach cztery sześć wybroniony. Tutaj też widzieliśmy, że takie odbicie V-kształtne, pięknie wyciągnięty ten dołek. Do wyników jeszcze trochę czasu zostało. Ostatnio w ramach właśnie wyciągania też tego dołka podwyższone obroty na akcjach obserwowaliśmy. No i tutaj, gdyby kurs zaatakował okolice sześciu złotych, wybił górą, no a powyżej pięćdziesiątki już się od pewnego czasu utrzymujemy, no to byłaby szansa na ruch powrotny, ruch wzrostowy, pokonanie dwusetki w okolicach sześć trzy otwiera drogę do no, tej strefy, chyba powiedziałbym nawet oporowej, którą gdzieś tu w okolicach siedem sześć, osiem zero mamy, która była wsparciem jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku na akcjach tej właśnie spółki. Kolejna spółka to, drodzy widzowie, uwaga, uwaga, eleven bit Studios. Akcje w ostatnim czasie bardzo mocny, kurs odbił ze stu pięćdziesięciu do dwustu około trzydziestu złotych, w tej chwili zaliczył gaszenie, ale przypominam, że kończy się powolutku pierwszy kwartał, a spółka powiedziała, że po pierwszym kwartale w ramach przesunięcia będzie publikować premierę tytułu The Alters. No i ta korekta w okolice dwustu złotych sprawiła, że ja spojrzałem dosyć przychylnym okiem w tym materiale na akcję eleven bit Studios i to będzie jedna, jedyna spółka z sektora gamingowego, z racji tego, że właśnie, no tak jak budowałem Wam tę retorykę, że przed premierą jest szansa, że kurs będzie dostrzeżony, ta premiera swoją drogą już nieraz była przekładana, no to właśnie, że coś nam się z tego może urodzić po tej korekcie, której tutaj jesteśmy świadkami. Byle sto dziewięćdziesiąt wybronić, oczywiście nie mówię, że już te poziomy dwieście trzy złote to jest najlepszy moment do, do zakupu, bo tutaj na przykład warto byłoby poobserwować wsparcie sto dziewięćdziesiąt przy pięćdziesięciosesyjnej średniej kroczącej. Potencjał wzrostowy pozostaje niezmieniony, dwieście cztery dwieście pięćdziesiąt złotych, tak byśmy akcję eleven bit Studios widzieli. I jeszcze jedna, drodzy widzowie, spółka, spółka ciekawa, nieoczywista, bo no w ostatnim czasie jest bardzo zdołowana. Grupa Azoty, drodzy widzowie. Prochu spółka nie wymyśli, ale może go produkować. No i tutaj w ostatnim czasie nawet chyba Szymon Hołownia, kandydat na stanowisko prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, o tym też mówił. Nie mamy jakichś takich konkretów, ale wyobraźcie sobie, że no na przykład Skarb Państwa czy, czy, czy politycy poinformowaliby, że rzeczywiście polska spółka będzie troszeczkę zmieniać ten swój profil działalności, no bo wiecie, jak to z tymi azotami w ostatnim czasie było. Nie do końca ten rynek dobrze sobie radził z racji tego, że różnymi drogami właśnie trafiały tutaj do naszej części Europy nawozy też jeszcze ze wschodu, co było dla spółki problemem. Spółka nie była w stanie rywalizować cenowo, no ale gdyby tutaj właśnie grupę Azoty troszeczkę w kierunku tej obronności zmienić, pojawiłyby się kontrakty, pieniądze, umowy i tutaj właśnie spółka mogłaby zostać dostrzeżona. Kurs wcale nie jest jakoś mocno wywindowany, jesteśmy pod oporem w okolicach dwadzieścia jeden pięćdziesiąt, tutaj nawet w ostatnim czasie walczyliśmy. Piękne tutaj skrzyżowanie nam się pojawiło, ale jak widać nie pomogło to na długo. Złoty krzyż na wykresie nie pomógł, tutaj to krzyżowanie w okolicach dwudziestu złotych nastąpiło, kurs przygaszony i trzeba obserwować tutaj te rejony dwudziestu okrągłych złotych, bo no, gdyby jakaś informacja się pojawiła, to grupa Azoty może spokojnie strzelić. Zasięg wzrostu to jest tutaj gdzieś ta strefa okolice dwudziestu pięciu złotych, czyli też te wierzchołki jeszcze testowane w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Tak to wygląda, drodzy widzowie, trochę tych spółek mamy. Jeżeli chodzi o podsumowanie miesiąca marca, będziemy spoglądać na te pojedyncze, o których Wam powiedziałem, a jeżeli chodzi o właśnie potencjalne shorty, to sprawdzimy sobie całościowo, jak wypadł sektor bankowy w miesiącu z akcjami P Z U, bo o nich też tutaj w sumie wspominałem. Natomiast jeżeli chodzi o spółki właśnie, które były wymieniane wczoraj w tym odcinku, spółki związane z obronnością, ale nie ukraińskie, tylko właśnie te polskie spółki, które no, w teorii na właśnie tym, że wojna się nie zakończy, a będą podwyższone wydatki na obronność mogę zyskać, no to jakoś ogólnie sobie to podsumujemy, bo ja już też pojedynczych tych spółek nie będę wybierał, analizował w tym materiale, bo one są w tym osobnym odcinku opublikowane. I jeszcze szybko sprawdźmy, drodzy widzowie, portfel gwiazd bankiera.
Przejdziemy sobie przez te typy. No i tak, Krzysztof Borowski typuje po jednej trzeciej udziału w portfelu Bitcoin, Kawa oraz akcje Bośbanku. Sebastian Buczek typuje akcje spółki Kruk. Ostatnio spora przecena, nie najlepsze wyniki finansowe przy słabym rynku. No nie wiem, czy kurs tak w krótkim terminie będzie szybko odbijał. Ja Kruka nie wytypowałem, mimo że akcje są w ciekawym miejscu, ale wybicie ważnego wsparcia, no jeżeli V-kształtnego odbicia nie będzie, to może być mały z tym problem. Jarosław Grzywiński typuje indeks W I X i Shenzhen, Shenzhen Composite Index. Sobiesław Kozłowski pół na pół, przepraszam, pół, pięćdziesiąt procent DAX-a. Short, uwaga, short na DAXie. To jest też bardzo ciekawe rozegranie w mojej opinii. Ta sesja bardzo mocna z tym trzyprocentowym prawie że wzrostem na, na DAXie mogła wyznaczyć szczyt i ja tutaj do tego się przychylam. Co prawda w tych naszych programach o indeksach nie mówimy, ale mi się to bardzo podoba, właśnie taki typ short na DAX w krótkim terminie. Bardzo mi się ten typ podoba. Do tego po dwadzieścia pięć procent dziesięciolatki z U S A i z Polski. Piotr Kuczyński typuje trzydzieści procent Hang Seng, dwadzieścia pięć procent Russell tysiąc, dwadzieścia pięć procent W I G, dwadzieścia procent polskie fundusze dłużne lub czteroletnie obligacje Skarbu Państwa. Oj, będą się tutaj męczyć redaktorzy z bankiera, żeby wyliczyć z tego stopę zwrotu w skali miesiąca. Michał Masłowski pół na pół E T F na S and P pięćset i akcje C C C. Tomasz Prusek typuje złoto, Albert Rokicki typuje, e, spółkę Bioceltics, e, Kazimierz Szpak M W I G czterdzieści, Ludwik Sobolewski Bioton i Bitcoin, przepraszam, jaki Bioton? Bitcoin, indeks WIGMED, Bioton mi się skojarzył, bo WIGMED. Drodzy widzowie, obserwujcie branżę medyczną, bo tam mogą się pojawić ruchy. Nie wiem, czy to jest ten czas, ja nie chciałem tak, wiecie, akurat na miesiąc, y, typować, ale to jest ta branża, na którą ja powiedziałem Wam, że kapitał spekulacyjny może się przerzucić, na to też zwracajcie uwagę. Do tego Katarzyna Szwarc typuje czteroletnie obligacje Skarbu Państwa indeksowane inflacją, a Komitet Inwestycyjny Bankiera, mm, tutaj E T F jakiś wybrał. Nie znam tego produktu, musiałbym się wgryźć, ale czy to jest aż tak bardzo ważne i potrzebne w tym momencie? Chyba nie. Na koniec jeszcze raz Wam przypominam o głosowaniu w konkursie InvestCups. Pod materiałem macie link. Przypominam też o świetnej promocji dla nowych, jeżeli chcecie inwestować w polskie, zagraniczne akcje, otwierać pozycje na wzrosty, na spadki, na indeksach, na kryptowalutach, walutach, surowcach, no to jest to platforma idealna właśnie dla Was. Zostawiajcie w komentarzu informację, czy właśnie takie podsumowanie Wam się podobało, czy robić takie podsumowanie. Jak nie będziecie pisać w komentarzu, to tego robił nie będę, bo po, po co mam poświęcać swój czas, skoro Was to nie interesuje. Pamiętajcie o kciukach, subskrypcjach. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia w kolejnych materiałach.